Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Oto skład gości na to spotkanie. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Bomba w górę! Gramy! Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Jatta. I teraz kibice chcieliby strzału. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Tripić.
I teraz za obronę ta piłka. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Teraz zupełnie nieudane uderzenie głową. To po prostu nie mogło wpaść. Udane wejście, traci piłkę. Giatta. Wycofanie piłki do bramkarza. No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? I teraz przejmują piłkę. I czy będzie gol? I udana interwencja. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Ależ niesamowity piłka trafia w poprzeczkę. Zabrakło może centymetra. No i nic z tego nie wyjdzie.
Byli naprawdę blisko objęcia prowadzenia, ale piłka obija tylko aluminium. Mogą jedynie westchnąć i mieć nadzieję na więcej szczęścia przy kolejnych próbach.
O, właśnie tak. Trzeba grać z obrońcami. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Ale podanie przejęte. Jatta. Uwaga, prostopadłe zagranie. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Ależ teraz podanie w uliczkę. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nic z tej akcji. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Nie musieli się teraz wysilać przy tym odbiorze. I teraz zmiana posiadania. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Piłka w grze. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś nie...
I czy będzie gol? I udana interwencja. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Przerwał atak rywali.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Jatta. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Może im dać prowadzenie. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Cierpliwie teraz wymieniają piłkę pod nosem przeciwnika.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
I właśnie widzimy, oddają inicjatywę rywalom. Pewna interwencja w obronie. Jatta. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Aj, nie było to przemyślane zagranie. Strata. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Nie może chybić. I mamy wyrównanie. Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Mamy wynik remisowy 1-1. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Jatta. Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Gwizdek, chorągiewka. Minimalny spalony. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Udało się odzyskać posiadanie. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho. Naprawdę zależy im, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Czy ta akcja zakończy się powodzeniem? Okazja do strzału! Odbija, chwilowo gasi pożar. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Bez dośrodkowania tym razem. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce.
Ależ tu jest elektrycznie teraz na stadionie. Wciąż utrzymuje się remis, ale fani wierzą, że ich doping może okazać się decydujący.
Nic z tego nie będzie. Przechwyt.
Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania.
Kibice zachęcają ich do ataku. Przyszli tutaj oglądać zwycięstwo swojej drużyny, więc dopingują, by tak się stało. Czasu nie ma wiele, wciąż jest remis.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś nie...
I czy będzie gol? I udana interwencja. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Nie może chybić. I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba. Odbija, chwilowo gasi pożar.